Cześć, mały witam Was w ósmym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Counter Strike'a 1.6 z nową wersją z 2014 roku. Dzisiaj będziemy Zgadnijcie na jakie mapy będziemy grać. Na innej, nie wiem, to będą takie losowe mapki z poprzedniego odcinka. Randomowe mapki, żebyście gramy w 10 osób. KM10 osób Coś ustawieniach tutaj Nie no wszystko jest dobrze, dobra? Start 12 crosski będzie specjal e, i będę wam, bardzo Was proszę o łapki słup Bardzo, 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 bardzo motywuje naszego nagrywania Ogólnie chyba na kanale mamy... O Jezu, co to jest za mapa Ogólnie na kanale mamy Eee, chyba już to będzie jedenasty film albo dwunasty. O Jezu. Coś mi zlagowało, jak widzieliście i znów. Łajny, to chyba jest ta mapa lagissimo. Lag, Dobra, ja nie znam tej mapy, więc rzucam z mołka, żeby poleciał. Oczywiście tam <grytanie> O łaniaczek. Okej, okay. jest dobrze, jest dobrze, wbijam tutaj z flesza, wbijam bardzo. wezmę. zrobię, będzie niezła impreza. O, nie mogę go trafić! No, zabrał mi fraga. Po prostu świetnie. A, to jest na bomby, na plantowanie bomb. A, no dobra, to już będę... Okej, okay. no, no spoko. No nie, no super. Super, i co jeszcze? No i co jeszcze? Jeszcze nie ma wyjścia. No nie. Idę sobie z Kosą. Za tyłem wróg stoi. O no, co chodzi? Co się tak Gdzie oni tam tam to? A ja wiem, co to jest za mapa. Koleżę się. Go, CS, go. Eee. A i dzisiaj e, może sobie jakiś challenge zrobimy, e, polegający na czymś. Polegający to będzie na mapce e, d 202 e, Strzelimy sobie trzy mapki, po trzy rundy sobie strzelimy. Bo e, trzy rundy sobie strzelimy Z każdej trzymawki trzy rundy i ten e, trzy. to No i potem zagramy właśnie challenge robimy. Challenge, challenge, challenge A jaki challenge? Nie wiadomo <grym> Dobra, dobra Wychodzę z flesza, bijam w Oś ty, tożemy się wrąbał Oram w z dzisiaj. Oram, Besa próbuje blandować. Jest nieznośny, impreza i nagle. Spoglądam na ciebie, ty krwawisz. Ale go znieście? Myślałem, że to nie moi. Gdzie oni tam zaplantowali tę bombę? Tu. Idę sobie plantować, jest nasza preza i nagle, idę kanałami i... Okay. No, otwórzcie się! Dobra. Nie, sprzyjemy sobie... Dobra, jeszcze tam jedną rundkę, niech będzie. Teraz idziemy na pull auto. Naszym challenge ee, będzie coś tam na pewno <noise> Nie stradzie wam Na pewno to będzie coś związane z pistolecikiem No czyli wszystko wiecie Trzy... o idziemy, idziemy i flash ale flash piękny po prostu lepszego być nie było ile ich tu się nazwierało. Dobra, to ciśniemy dalej. Randomowa mapa i jedziemy z koksem. Właśnie jak potrzebne nagranie w to jak się tak czarno robiło, to tak było widać te FPS moje. No ale trudno, no... czekajcie mikrofon sobie i da sobie flaszem. ale to tu... o to może być fajne o, jezu nie to nie będziesz zjedzcie to no antyterroryści mają fajną kampę a ci terroryści sorry Otwórzcie się. No, co mam zadzwonić? O, ty. Ale ja jestem fajny. No super. <laughs> okay, ja to jestem jeden na piętnastu. Dobra, niestety zginęliśmy w pierwszej rundzie. I terroryści wygrali. Jak oni wygrali, to już wygrają cały mecz. No taka jest prawda. Oczywiście, muszę sobie coś kupić, aha, nie no dobra, nie, nie muszę sobie nic kupywać. A po co? No, super, jeszcze smoke nie wyszedł. A nie, wyszedł. Nawalamy w drzwi! Bo tak sniper. Nawalamy w drzwi! Chodź, no chodź, no dawaj, dawaj, kozako. Dawaj, dawaj, nie przesiewaj. Wejść, wejdę. Co? Oj, bo oni to szybko skończyli. Ilu jest? O nie, to porzwa wieki. Albo nie, zobaczymy. Zobaczymy co. O Jezu. Właśnie nie wiem, jak ty prezydentów przewodzić, to jest ciężkie. Ciężkie. O, proszę Państwa. Wirtus, Pro to to, to... Oh! Szyboko, dobra. to będzie ostatnia runda, więc kupuję sobie e, najlepszą broń na świecie. Skumajcie. O, to jest najlepsza broń na świecie. E... Ok. Z na taj, flash of na flash FLESZO wbijamy wersa. Próbuję zlądować na zła impreza. Pum! I pięknie na górny balkon. O ś ty, mury jaka w jaka wyjedzie Jaka wzawy magazynek posz! granata i flasha O, Tutaj macie takie dany Je! Ilemy na bojniego wodowa! Liliśmy! Dobra! Czyli to będzie trzecia runda, więc... A nie... Nie, to jest trzecia runda, więc teraz oni wygrają i tak. To ostatnia random mapka. Ciśniemy z koksem. Um, to to było? Nie gadajcie. No nie, a nie, to jest inna mapka. To jest inna mapka. Tu nie jest dedusta, tylko to jest dedusta. Dedusta. Bez żadnego. Dobra, to tutaj będziemy koksić chyba, albo nie. I teraz my sobie ją patrzcie. O, udało mi się. Tak, to ja wyjmę sobie tunik. Przecież... też. Dobra, przecież ja muszę zginąć. Ta mapka jest bardzo dobrze znana. Jeśli oglądacie moje odcinki, to jest dobrze znana. No, no do... O, dobra. No to szybko to ląduje. A nie, dobra. Ja wiem, co muszę robić. Pierwsze, co muszę zrobić, to. Flash. To. To. I nic. No, co? Oni już tu są! Seriously? Piszę granata i flash, wbijamy besa. Flash. I to jest flash. Ucieka jeśli chcesz. Zjedzcie to! Mo, zbiegłaś fleszem. Fleszem. Ziemniak, pistoletówka. Nie, to jest słaba. O, to jest dobre. To się korzysta z broni. Jak się chce trochę zaoszczędzić. to jest moja taktyka. Ale tym flashem to. Znaczy tym granatem to było piękne. I to jest flash. ucieka jeśli chcesz. Nie mogę iść. Tralalala. La, la. I rzucam flesza i smoke'a, wbijam w ja próbuję plantować, jest to zła impreza i teraz rzucam sobie smoka tutaj i teraz go zabiję tutaj, patrzcie, patrzcie, patrz, patrzcie. zabiję go tutaj i teraz rzucę, zaraz grantę. Za szybko gadam. Zjedz <gadam> <gadam> <Jest> to! <gadam> Okej. Okay. Myślę, że to jest wam bardzo dobrze znane, więc możemy przejść. A nie, what? Co i tak szybko to robią? Nawet nie mogę. przejść na tej mapki. To jest złe. Eee... Dobra. Pewnie o czymś zapomniałam, ale dobra. Oczywiście flash, żeby nas zakryć. I granat, żeby nas nie zakryć. Patrzcie, patrzcie. Naprawdę, seriously? i nie no. Zrobili mnie. Wreszcie, muszę przyjść na tej rundki, bo mnie zabili przecież. Okej, okay, ciśniemy. Będziemy antyterrorystami. Naszym celem na ten odcinek. No to e, dobra, nie będzie żadnego Challenger, to był żart. Będziemy prostu e, postanowić e, ich rozwalić. Będziemy e, Będziemy ich rozwalać, tak krótko mówiąc. Będziemy rzucać im fleche w twarz. O. <laughs> Na twarz. Oczywiście trzeba sprawdzić. <laughs> Czy jest czysto, czy nie? Czy dobrze, czy źle? Czy headshot, czy nie? Oni już tam poszli? Idę sobie z tutaj, bo jestem fajny, bo jestem fajny. Tu, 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 headshot, headshot. Muszę się podrapać, no, dobra. Ja w że zaprobuję plantować, Jest na zła impreza i nagle spundam na rękę i mówię, że nie wiem, co o Kryste panie, no jeszcze go nie zabiję. Jeszcze nie, no po co? No nie no po co, no po co, no po co, no po co? Dobra. Zniszczyliśmy ich taka moja rola. Zniszczyłem ich wszystkich taka moja rola. masz dzisiaj! Jak tam życie? Było mnie dobrze. Ja tam nie idę. Mogę tylko wyczyścić teren. Zdzisiek, dawaj! Dawaj Zdzisiek! O oh, no! Zcisiek nie. Kurczę, no. Dzisiek prawie nam pomógł. Ale była niezła impreza i Zdzisiek postanowił odejść. A ja nawet nie kupiłem niczego, nawet kamizelki pewnie już mi nie stać, o jeden. Widziałem cały mój hajs na nie wiem, nic. Oczywiście, ja Bartek wspaniały, nie będę już <się> <słucham> Albo i rzucę, Bijamy w a próbuję brandować, nie zła impreza. Tudo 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 tudo.

no i e, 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 go, o, dwa tra la, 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 la. Jakbyście rzucić tego smoka czy nie rzucić? A, czy granata. Nie no, co tam? No po co? A po co patrzeć, a po co plecy patrzeć, prawda? No po co, tak, no po co? No przecież to nie ma sensu. Przecież to nie ma sensu w ogóle, tak? To nie ma sensu, prawda? <laughs> Ale to było chamskie z mojej strony. O, patrz co, leci pół. na dwóch w e, Zagramy sobie. O. O. Dobra. Wrzucam smołka i flaszkę wbijam. Bez... A. Teraz moją taktyką będzie. O. aleluja! Hallelujah, nie aleluja, spokojnie. Sporta! Dobra. Spartaaaaaa! Nie, dobra, no nie, no dobra. Jeszcze okay. mnie dobra, ściągłam, to widzicie. Dobra, że on pewnie źle, no bo jak inaczej, no bo Bartek wspaniały. Oczywiście, że źle, że no słabej. Do czego ty nawalasz, synek? A. Siema. Siema, Zdzisiek, jestem dzisiaj. O, nie, no dobra, tak też może być. Ile jak tam zostało? To może być druga runda. Zrobię cięcie. no Przepraszam bardzo, ale zrobię to cięcie, bo to będzie wyczerpujące. 3, 2, 1. Cięcie. Witam Was po przerwie. Ja postanowiłem zmienić taktykę. I... pociśniemy ich teraz. Nie, znaczy to niechcący kupiłem tak naprawdę. Tak, to jest bazy, tak taktyki. Jeśli tam nikogo nie ma, to oni poszli tam. Ten, ten, no to ja wiem, że tam rzucam, no sorry. Taki, taki mamy klimat. Takich to. O, tożem pomógł! Widzieliście go? Serio? To jest ten. O, to jest ten, o ten, to jest ten. Okej. Ale to było dobre i załatwiłem fleszu. Ja lubię tą broń. E, uwielbiam ją. Okej, okay. 8-2. Okej. Okay. Ja tu będę się trzymał mojej taktyki. Widziałem ich! Na serio teraz, teraz mówię na serio. Widziałem ich. Nie mam żadnych tu ja tu O, o, dobra, dobra. tak szybko padają? Oj. No proszę was. <grywa> Dlaczego oni tak szybko padają? Ja Gdzie jest bomba? A, dobra. <grywa> już wiem. <grywa> Pięć rundek już teraz będzie szósta. Przegrywamy przegramy znowu bo stał tylko jeden typ on jest bardzo słaby no, no widzicie tak to się kończy <grytanie> ale my mamy przewagę taką że my mamy dużo kasy a oni mają mało dobra nasza taktyka taka jak zawsze Czy no, jedna taka jakby była? Oni chyba też zmienili, bo się boją mnie. Nie ma tu nikogo. Seriously? Już nężyli przejść? Albo poszli na inną stronę. O, chyba coś widziałem, nie? Gdzie oni są? Ej, no, chłopaki! jest to! Widziałem tam kogoś? Co! Ścianę go zabił. Ścianowcy. Wiem, gdzie oni ją zaplantowali. Wiem, gdzie oni ją zaplantowali. Wiem gdzie oni ją. Za... Cały magazynek w niego poszedł. serio? Oś ty. To żem się wrobił... Jak to się mówi? Nie wiem! Wychodzimy! zasparte o Jezu. Ale to było słabe z mojej strony Co oni tak jednak cisną? Armor... Co to jest? E... E, co ja chciałam kupić? Już zapomniałem. No super <grystanie> Armor... E, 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 e. Okej okay. I granator A <grystanie> Najważniejszą rzecz, czyli flash, i to jest flash. Ucieka, jeśli chcesz. My mamy przewagę z tej, z tej strony, że oni ciągle plantują. Plantowali na innej stronie, a ja teraz się nim zajmę. A no, my wysłamy. Widzę go tam, a tam jest. Ale później się nim zajmę. Czyli ty ich że życie nie ma? Dokładnie. Tak wynikało z moich obliczeń. Do stary, no weź nie uciekaj. No proszę stary, na mnie poczekaj. Idę sobie z fleszem w ręku. Nie ogarniam niczego, bo tam kolej szedł, i tutaj drugi idzie, a ja go zabiję, i potem trzeci teraz wyskoczy, a ja przeładowałem, i już ma przeklapany Aleluja, aleluja. A, rzuciłem, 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 grana, rzuciłem, grana, proszę mi tutaj nie mówić, że nie rzuciłem. Tak, eee. Nie wiem, weźmiemy sobie. Jeszcze raz. E, I tak. E, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, mam nadzieję, że wam się spodobało. E, jeśli się spodoba, dajcie lajka, suba, komentarz napiszcie. No i tak. E, się będę już chyba z wami żegnał, czy chcecie jeszcze? O, czekajcie, bo to jest akcja. Mobs mm, tak się ten, here. ja na to jestem skupiony. No i tak, no wybiliśmy czterech cypa z headshotem, to chyba starczy na ten odcinek. Bomb. Bomb. Mam, jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie więcej, napiszcie, odcinek może być dzisiaj z kimś, nie wiem dokładnie. Bo chyba z kimś nagramy tak samo, bo to jest trudno chyba, nie wiem jak, jak wy się czujecie. haha ha ha, ha. Oh, to był troll nie zaplantujecie popy popy bo ja ciebie i kochać dawajcie chłopaki ja was osłaniam. weźcie tę bombę no co wy robicie myślicie oni ją tam zaplantowali dobra no nie mogę się pożegnać, no przeszkadzają mi. No dobra, wybiłem całą drużynę. To na tedy w tym odcinku. Łapujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z... A nie, to nie to. A! Uciekam! W kolejnym odcinku! Pa, pa! Do... Co? Chyba trochę to przedłużam. Robić cięcie czy nie robić? Dobra, teraz <laughs> nie, Żegnam się już od pięciu minut, trzymajcie się, cześć.